Hej moi drodzy, jak się macie? Dzisiaj zapraszam Was na Waszą top listę, Wasze wybory marca. I tak wiem, że za chwilkę jest maj, natomiast mam nadzieję, że to długie czekanie na ten odcinek gry miesiąca zrekompensuje Wam to, że mamy spore roszady, zmiany i zaskoczenia w Waszej top liście. Natomiast zanim zacznę, jeszcze w ramach przypomnienia, ponieważ mamy wciąż kwiecień i abym ja w maju mogła nagrać dla Was materiał, potrzebuję Waszych głosów oczywiście. Link do głosowania znajdziecie poniżej, a więc wybieracie sobie nie tylko ulubioną planszówkę, dodatek, grę, która Was rozczarowała, czy też grę, na którą czekacie i macie tym samym realny wpływ na wygląd Waszej, w końcu Waszej topki, ale również macie szansę na wygranie nagród w tym miesiącu. To są bardzo sympatyczne nagrody, ponieważ jeden to kupon na 150 zł, który zwycięzca zrealizuje w sklepie Gry Bez Prądu. Jak macie ochotę zobaczyć, jaki wybór jest w tym sklepie, to również <laughs> zapraszam do korzystania z linka, który zostawiłam w opisie. Natomiast drugą nagrodą jest również kupon na 100 zł do sklepu wydawnictwa Albi. I coś czuję, że dwie osoby wybiorą sobie jakieś fajne planszówki, a więc czekam na Wasze głosy i zachęcam, jeśli macie teraz moment, to może właśnie teraz. No i myślę, że możemy zaczynać. Dzisiaj zacznę od nowej kategorii, w ramach której głosowaliście w marcu, a mianowicie dotyczącej gier, których nie możecie się doczekać. To będzie taka szybka piąteczka. Na piątym miejscu zatem jest gra, o której mówiłam Wam w lutym, czyli tak naprawdę tuż po ogłoszeniu nowości na Portalkonie od wydawnictwa Portal Games, bo jest to właśnie gra od Portala i w ramach tej gry wybierzemy się do starożytnej Grecji. Pewnie już wiecie, przynajmniej ci, którzy czekają na nią, że chodzi o grę Khora, Rise of an Empire. W tej grze wylosujecie, czy wybierzecie sobie miasta, które mają różne zdolności. Właśnie ta asymetria w Korze mi się bardzo podoba. I później w trakcie rozgrywki będziecie manipulować sobie poziomem populacji, waszych militariów, podatków, po to, aby zdobywać punkty zwycięstwa w zmiennych turach, ponieważ tam wydarzenia będą wychodziły coraz to różne i nowe. Jak to wszystko działa, jak wygląda, jakie są zasady, co o tym myślę, zerknijcie sobie do mojego materiału właśnie z lutego. Też zostawiam linka w opisie dla wygody. Kto jeszcze nie widział, to może zainteresuje się właśnie grą Khora. Przechodzimy sobie do miejsca czwartego, na którym znalazła się gra, która niedługo, niedługo w polskiej wersji językowej już powinna do Was docierać i od razu Was uprzedzam, że uraczę Was zasadami tej gry. Uwaga, półtorej godziny mi materiału wyszło, bo tych zasad jest naprawdę sporo i tych mniejszych, i tych większych. Natomiast inaczej nie przewędrujemy przez tę krainę snów, bo mowa o grze Etherfields. Gdybym ja tutaj podniosła to swoje tajemnicze wieko, to ona tam w środku jest. Jeszcze w nią gram, a więc i recenzji możecie się niebawem spodziewać. Jak to wygląda w Etherfields, w grze, w której właśnie przemierzamy abstrakcyjne, irracjonalne miejsca, spotykamy coraz to różne istoty, czasem z nimi porozmawiamy, czasem powalczymy, różnie to bywa. Resztę Wam opowiem już w recenzji, natomiast jest to również gra, na którą Wy nie możecie się doczekać. No i zbliżamy się teraz do podium.
No więc podium wygląda tak, a konkretnie trzecie miejsce tego podium wśród tych gier, których tak bardzo nie możecie się doczekać, znalazła się taka oto opasła księga, bo tak naprawdę pudełko tej gry, czyli Dice Throne sezon pierwszy, to wielka księga. Nie tak dawno była kampania na Wspieram to polskiej wersji językowej tej gry, która zostanie wydana przez Lucky Duck Games. Jeśli chodzi o Dice Throne, to kości i karty pójdą w ruch, walcząc z przeciwnikami. Zobaczcie, jak to jest bardzo ładnie wydane. Każdy dostanie takie pudełeczko i tu w środku znajdują się wszystkie elementy, które nam są potrzebne, czyli wspomniane karty, kości, a także planszetka dla gracza. Bardzo ładne grafiki. Zresztą o Dice Throne opowiadałam dokładniej, bliżej i szerzej w oddzielnym materiale, do którego również Was serdecznie odsyłam, kto czeka i nie może się doczekać. Jeśli chodzi natomiast o miejsce drugie na owym naszym podium, gdyby chodziło o wariant podstawowy tej gry, to by mi się nie chciało iść, bo za wielkie pudło, natomiast skitrałam sobie tutaj tę mniejszą <laughs> wersję. Mniejsza wcale nie znaczy lżejsza, bo to pudełko, mili Państwo, jest wypełnione naprawdę po brzegi. Jak widzicie, chodzi o Jaws of the Lion, czyli mały Gloomhaven, gra, której premiera wydaje się być niezagrożona, zaplanowana jest na czerwiec, nic nie słyszałam, żeby miało być inaczej i zobaczcie, ciach, prach, rozłożone, prawda, że szybko, wystarczy figurki, parę żetonów i możemy zaczynać grać, a więc to jest zdecydowanie propozycja dla tych, których przeraża ogrom Gloomhavena jakby w tej podstawowej wersji, bo tu wszystko mieści się w tym małym pudełku. Ja tu sobie ładnie już to elegancko poukładałam w insercik i to jest oczywiście moja angielska wersja, natomiast tej polskiej już niebawem możecie się spodziewać. I tak naprawdę pod względem rozgrywki niczym się nie różni od poczciwego wielkiego <laughs> Gloomhavena, przy czym rozkłada się szybciej i również tutaj Was mogę śmiało odesłać do swojego materiału na temat tej gry, który już dość dawno nagrałam i chwilę później okazało się, że będzie ta gra po polsku, więc wcale się nie dziwię, że czekacie. No i miejsce pierwsze wśród tych gier, których doczekać się nie możecie, to planszówka, która zabierze nas do starego świata, do starego wiedźmińskiego świata, bo cała ta historia toczy się jeszcze sporo przed słynnym Geraltem z Rivii. I jest to najnowsza propozycja od Łukasza Woźniaka, czyli Wiedźmin, Stary Świat. Łukasz jako autor obiecuje, że w tym rozległym świecie będziemy wędrować, spotykać się coraz to bardziej magiczne miejsca, które aż czekają tylko na odkrycie. Kolejne stwory, istoty i potwory, z którymi przyjdzie nam walczyć, a i może wpadniemy do jakiejś karczmy i tam się z jakimś innym Wiedźminem pobijemy, bo dlaczego nie? Generalnie cała mechanika ma się opierać na budowaniu talii. Będziemy z kart korzystać Jako umiejętności, czy to przy ataku, czy podczas rozgrywki, jak również takich specjalnych umiejętności naszej szkoły, do której nasz Wiedźmin należy. A więc widzę, że też, podobnie jak ja zresztą, nie możecie się doczekać wyprawy w tenże stary świat. Ciekawe, co tam znajdziemy. Natomiast kampania rusza już niebawem, bo w maju, ale na samą planszówkę przyjdzie nam chwilę poczekać, czyli mniej więcej rok. Czyli krótko mówiąc, za rok o tej porze powinniśmy już w tym wiedźmińskim świecie walczyć. No i tyle, jeśli chodzi o Wasze gry, których nie możecie się doczekać. Teraz przechodzimy już do ulubionej gry miesiąca marca i to będzie piętnastka. Ta pierwsza piątka bardzo szybko. Otóż, jak już Wam mówiłam, sporo roszady, bardzo dużo spadków, niektóre takie spadki, że aż z hukiem i zaraz zobaczycie, co Was zaskoczy. Otóż miejsce 15, no to tutaj sfrunęła sobie gra, jak sfrunęła, to już pewnie wiecie, że chodzi o Na skrzydłach, o 4 pozycje w dół z 11 miejsca poprzednio i wypchnęła stąd Terrors of London i mogę Wam powiedzieć, że wypchnęła dość mocno poza piętnastkę, top piętnastkę. Miejsce 14, moi drodzy, tutaj znalazła się nowość, to jest nowa propozycja od Stefana Felda. Ja ze Stefanem różne miałam przygody, natomiast tutaj bardzo pozytywnie mnie zaskoczył w grze Bonfire. W tej grze będziemy sobie rozpalać ogniska i też takimi strażniczkami, tak jak ja teraz, idziemy sobie <laughs> po ścieżce, którą będziemy zresztą sami tworzyć i budować. Bonfire też Wam pokazywałam, więc zerknijcie sobie koniecznie, bo to jest naprawdę bardzo sympatyczna gra, w której i troszkę pływamy, i właśnie rozpalamy ogień, i budujemy ścieżki, więc nie dziwię się, jako nowość właśnie wskoczyła ona na miejsce 14. Trzynastka pechowa, no tak, bo też tutaj spadek z pozycji 8, a więc z top 10 wyskoczyła aż o 5 pozycji w dół gra Calico. Ja Wam mówiłam już, że moje kiciusie mi zwykle towarzyszą, ale nie, przy takiej pogodzie to siedzą praktycznie cały czas na zewnątrz, a nie na tych kolorowych kocykach, jakie właśnie w Calico tworzymy. A zatem przypuszczam, że Wasze też się wybrały gdzieś <laughs> na przechadzki i mniej chętnie gracie. Miejsce 12, tak naprawdę kolejny spadek z pozycji 7 o 5 oczek w dół. Ale myślę sobie, że to się ma szansę zmienić. Mówię tutaj o grze Brzdęk, nie drażnij smoka. A czemu ma się szansę zmienić? Ano, bo teraz już pojawiły się dwa dodatki. Co prawda są to dodatki Brzdęk Legacy, czyli drużyna C, drużyna zarządu. Pokazywałam Wam je w premierach ostatnio. Natomiast nie zagracie w nie bez podstawowej wersji gry, a więc myślę, że Brzdęk za chwilę <laughs> wróci do łask, przynajmniej ma taką szansę, ale nie wyprzedzajmy faktów, zobaczymy. I teraz miejsce 11, moi Państwo, czyli gra, która spadła z ogromnym hukiem, bo to jest absolutnie największy spadek w tej topce.
Nie wiem, czy chodzi o to, że tyle przegranych, czy tak żeście się Nemesis wystraszyli. Mam tutaj na myśli grę EOS End Legacy. Przechodząc, moi drodzy, do top dziesiątki, już zostawiając tę piętnastkę, do EOS Enda Legacy dołączy siostra czy też brat, żeby nie było smutno, czyli po prostu klasyczny EOS End, który również zanotował dość mocny spadek, bo z pozycji czwartej i tak by się wydawało, że już, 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 wiecie, wchodzi do ogródeczka, wita się z gąską, bo tak blisko podium, ale jednak w dół na miejsce dziesiąte, więc nie wiem, o co chodzi. Drodzy magowie bram, nie chcecie z Nemesis walczyć? No mniej chętnie zdecydowanie w marcu. Natomiast miejsce dziewiąte jest takim właśnie zaskoczeniem, przynajmniej dla mnie, bo nie spodziewałabym się tej gry. A tu proszę, jest. Ciekawa jestem, czy jakikolwiek wpływ miała na to kontynuacja, której de facto kampania toczy się teraz na Kickstarterze. Na miejscu dziewiątym jest gra Nowy Wspaniały Świat, w której to budujemy nowy wspaniały świat, manewrując takimi kolorowymi kosteczkami i tutaj chyba najwyższa pora nieco uprzątnąć. Natomiast ja Was pytam i wspominam o It's a Wonderful Kingdom, czyli absolutnie kapitalnej <laughs> dwuosobowej grze z wariantem solo, o której Wam niedawno opowiadałam, czyli kontynuacji tej wersji dla tych graczy, którzy lubią blef, którzy lubią więcej, więcej interakcji. No ja do nich należę, jak wiecie, więc bardzo mi się ten It's a Wonderful Kingdom spodobał. Nie pokażę Wam go, bo już został mi wydarty na kolejne testy i powędrował. Wczoraj włożyłam w paczkę i powędrował w świat. Niech się testuje. Mam nadzieję i mocno trzymam kciuki za polską wersję tej gry, podobnie jak Nowy Wspaniały Świat, więc zobaczymy, który z polskich wydawców się na to pokusi. Natomiast Nowy Wspaniały Świat na miejscu dziewiątym jako nowość. Przechodząc do miejsca ósmego, pozostajemy przy takiej klasyce, chociaż tak naprawdę tu notujemy pierwszy wzrost, bowiem z miejsca 11, a więc tuż poza dziesiątką ostatnio, Brass Birmingham wskoczył sobie na miejsce ósme, a więc trzy pozycje do góry. Jeśli chodzi natomiast o nowość od tego samego wydawcy, czyli od Phalanxa, trochę pozostając właśnie w takich, nazwałabym to brasowych klimatach, to została zapowiedziana gra Cynowy Szlak. To zainteresujcie się, jak lubicie Brassa, bo może Wam się też to spodobać. No to teraz przechodzimy sobie do szczęśliwej siódemeczki, czyli miejsca siódmego i tu również pojawia się nowość. Tak się rozglądam, ale chyba mam na górnych półkach Cooper Island, bo to o tę nowość chodzi, w której to będziemy rozbudowywać sobie swój półwysep, czy raczej tytułową wyspę Coopera i bardzo fajnie, bardzo ciekawie wygląda takie układanie również piętrowe tych naszych żetoników. Ja Cooper Island Wam pokazywałam w premierach, więc wystarczy sobie zerknąć, czy też zwyczajnie kliknąć w link w opisie i zobaczyć, jak to wszystko wygląda, bo troszkę jest tam też żeglugi, a Cooper tytułowy to pies, więc fajna <laughs> historyjka jeszcze o O piesku ze schroniska dołączona do całej tej historii. Propozycja dla eurograczy, którzy lubią sobie surowce zamieniać, przemieniać, na pewno się spodoba, a więc widać, że się Wam spodobała, skoro na miejscu siódmym. Kolejne miejsce to miejsce szóste i tutaj następny spadek. Mówiłam Wam, że tych spadków będzie dużo, no więc jest sporo. Tym razem nie za duży, bo o 3 miejsca z trzeciej pozycji na szóste. Troszkę żeście się znowu wystraszyli. Znowu chodzi o Nemesis, więc potwory, tylko tym razem nie potwory Nemesis, tylko samą grę Nemesis, więc mniej chętnie. Natomiast na miejscu piątym gra, która w moim wypadku przewędrowała z półki czekających już na stół i już sobie sprawdzam, jak to wygląda z tymi duchami, czyli Spirit Island. To jest planszówka, która utrzymała dzielnie swoją pozycję z poprzedniego rankingu, a więc równie chętnie gracie w Spirit Island, podobnie jak już ja mogę powiedzieć, że gram. I czwarte miejsce to jest bardzo, bardzo sympatyczny wzrost o, moi drodzy, 6 pozycji, bo poprzednio ta gra była na 10. miejscu, a teraz jest tuż, tuż przed podium, a więc lubicie pojedynkować się, walczyć, czyli Hero Realms, karcianka, którą bardzo lubię. Ciekawa jestem, na ile wpłynęły na to te sympatyczne liczniki życia. Wreszcie nie trzeba tych kart ustawiać, tylko można korzystać z liczników i Hero Realms zresztą podobnie jak dodatek Ruiny Tandaru pokazywałam Wam w premierach. Kto ma ochotę zerknąć, niech sobie zobaczy, łącznie z tymi fajnymi <laughs> licznikami życia. Przechodzimy, moi drodzy, do podium Waszych wyborów marcowych i tutaj aż takich dużych zmian nie będzie, ale jakieś zaskoczenie jak najbardziej. A więc miejsce trzecie to też spadek, ale tak naprawdę najbardziej delikatny z całego tego rankingu, bo tylko o jedno oczko w dół. Cały czas usilnie, nieprzerwanie terraformujecie tego Marsa, <laughs> więc terraformacja Marsa na miejscu trzecim. Drugie miejsce, myślę, że to jest rodzaj zaskoczenia, ale bardzo fajnego i pozytywnego, bo ta gra też znalazła się w mojej top liście ulubionych, fajnych gier z roku 2020, wydanych w tamtym roku, a jest nią Zaginiona Wyspa Arnak. A więc okazuje się, że lubicie takie, wiecie, wyprawy z kapeluszem a la Indiana Jones, bo tutaj wzrost o 6 pozycji. Poprzednio był Arnak czy Zaginiona Wyspa już w Waszej topce, a teraz jest na drugim miejscu. No i moi drodzy, król królów na razie niezmiennie. Zobaczymy, czy zostanie zdetronizowany, czyli Wasza ulubiona planszówka marca, Everdell. Wasze marcowe rozczarowania trochę celowo zostawiłam na koniec, bo chcę zaapelować do Was <laughs> troszkę, abyście głosowali na grę, która Was rozczarowała w danym miesiącu, bo mam wrażenie, patrząc na tę szybką top piątkę gier, do których już nie chcecie usiąść i które Wam się nie spodobały, że to nie są chyba gry miesiąca. Jeśli takiej nie macie, to po prostu nie zagłosujcie. Natomiast tu będzie bardzo szybki przegląd tego właśnie rankingu i zaczynamy od gry, która dla mnie jest po prostu klasykiem. Ja chyba się jej nigdy nie pozbędę, bo tyle, co ja osób prowadziłam Splendorem do świata gier planszowych, to naprawdę, więc Rozczarowuje Was Splendor, czy też rozczarował? Nie wiem, być może to jest zasługa tej edycji, czyli Splendor Marvel, który pojawił się jako niedawna nowość i jest ubrany właśnie w cały to uniwersum Marvela. Natomiast Splendor? Naprawdę? Miejsce czwarte. Talizman, Magia i Miecz, moi Państwo, Osadnicy z Catanu na miejscu trzecim. Rozczarował Was również Terrors of London. Mówiłam, że wypadł poza top 15 dość daleko. No właśnie. No i niezmiennie rozczarowuje Was, czy też rozczarowało Was Mezo, mili Państwo. A więc, jeśli chodzi o rozczarowania danego miesiąca, to spróbujcie zagłosować na tę konkretną planszówkę z danego miesiąca. Może troszkę tutaj się też pozmienia. Tyle na dzisiaj. Dzięki serdeczne. Zachęcam Was do oddawania głosów, na które czekam i zapraszam oczywiście na niedzielny poranek, kiedy się zobaczymy. Tymczasem życzę Wam wszystkiego co najlepsze, dużo zdrówka i do zobaczenia następnym razem.
You're my music, but you tear me to pieces. So where does it come from? A scene that keeps playing on repeat ignores the rule of thumb. Oh, where does it come from? Oh, where does it come?